Objęcie patronatu przez marszałka Senatu wpłynęło na pewno na treść olimpiady w tym roku, dlatego że temat przewodni to jest historia i rola Senatu w dziejach Rzeczpospolitej od czasu momentu, kiedy powstał, do momentu, kiedy, do, do, do współczesności tak naprawdę. Widać więc, że, że jest to propagowanie tej idei, jaką jest funkcjonowanie i potrzeba istnienia Senatu wśród młodzieży. Ta idea powinna być propagowana.
Trzeci etap jest bardzo podobny do drugiego, też się składa z części pisemnej, gdzie uczniowie rozwiązują test, i potem jest również część ustna, gdzie odpowiadają z lektur, które przeczytali, oraz odpowiadają na pytania członków komisji, ekspertów, historyków, też no, wiedząc, z jakiego to będzie zakresu.
Słyszymy też bardzo często od uczniów, że oni są bardzo zainteresowani historią, nawet wiążą swoją przyszłość z historią. Dlatego też widać, że ta olimpiada bardzo pomaga w propagowaniu wiedzy historycznej i zainteresowania historią.
Popularność konkursów będzie rosła, choćby z tego powodu, że one dają różne bonusy w związku z rekrutacją do szkoły średniej. Mówimy o konkursie Olimpiadzie Juniorów i to na pewno też zwiększa popularność tego typu imprez.